Dzień dobry, Jan Piński, witam na moim kanale. Dziś o ucieczce Jacka Kurskiego. Były szef TVP, cyniczny propagandzista, na pierwszy hejter Polski. Nieoczekiwanie dla wszystkich otrzymał posadę w Banku Światowym z puli Narodowego Banku Polskiego. Będzie tam drugim polskim reprezentantem po synu Mariusza Kamińskiego, Kacprze Kamińskim, który zarabia tam 50 tysięcy miesięcznie. Kurski będzie zarabiał, uwaga, 1,5 miliona rocznie, plus drugie tyle będzie mógł otrzymać w formie bonusów, nagród i premii, czyli 3 miliony złotych za rok. Będzie dyrektorem szwajcarsko-polskiej konstytuanty w grupie Banku Światowego. No jest to oczywiście skandal. Najlepiej to skomentowała Anne Applebaum, żona Radosława Sikorskiego, znana dziennikarz. W sposób tak mocny po angielsku, że nie wiadomo, czy Jacek Kurski w ogóle obejmie to stanowisko, bo słowa Applebaum, która została określona niedawno jako jedna z głównych doradczyń Joe Bidena, czyli amerykańskiego <laughs> prezydenta, zostanie na pewno wysłuchane, a ona powiedziała wprost na sposób następujący, że polskie władze, no bo w tym domyśle, no to jest tak domyślnie, bo to wiadomo, że chodzi o polskie władze, o Narodowy Bank Polski, który bynajmniej nie jest niezależny. Wykonał posunięcie, który przebija parodię, że polski rząd wysyła Jacka Kurskiego, człowieka, który zmienił telewizję państwową w ekstremistyczny, homofobiczny kanał propagandowy, do Banku Światowego. Nikt nie jest bardziej niewykwalifikowany. Kurski ponosi moralną odpowiedzialność za śmierć prezydenta Gdańska, Pawła Adamowicza. TVP prowadziła przeciwko niemu okrutną, powtarzającą się kampanię oszczerstw, inspirując zabójstwo do jego zamordowania podczas publicznej imprezy. Zapiera dech w piersi cynizm tej nominacji, pogarda dla Banku Światowego, pogarda dla polskich ekonomistów, pogarda dla zwykłych Polaków, którzy po raz kolejny przekonali się, że posłuszeństwo partii liczy się bardziej niż talent czy wysiłek.
To, drodzy Państwo, jest nawiązanie bezpośrednie do tego, że jadą tam dziecko partyjnego, szefa partyjnej bezpieki, Dzierżyńskiego PiSu. Człowiek bez żadnej wiedzy, doświadczenia w finansach dostaje fuchę. Mowa o Kacprze Kamińskim. Teraz jedzie zaś naczelny propagandzista PiSu, koleś, który przez ostatnie ćwierć wieku działał tylko i wyłącznie w polityce i wsławił się tylko i wyłącznie brakiem skrupułów, nie żadnymi sukcesami menadżerskimi, tylko wręcz przeciwnie, przepompowywaniem publicznych pieniędzy, takim za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, robienie z tego pieniędzy partyjnych. Jacek Kurski jest właśnie takim cynicznym, no tak jak to powiedziała, napisała Anne Applebaum, po prostu trudno o bardziej niekompetentną osobę na tym stanowisku. To jest po prostu obraza dla Banku Światowego, to jest też obraza i kompromitacja dla Polski. Napisał też o tym Marek Belka, bo na tych stanowiskach kompetencje bardzo szybko wychodzą. To nie jest tak, że można po prostu tam kierować człowieka, którego głównym związkiem z bankiem jest to, że posiada tam konto i że kiedyś skończył studia ekonomiczne na Uniwersytecie w Gdańsku. No jest to po prostu żenujące. Jest to tylko i wyłącznie czysty skok na pieniądze. Złoty spadochron dla Jacka Kurskiego. Dlaczego Kurski nie trafił do rządu? To jest ciekawa historia, drodzy Państwo. Jacek Kurski domagał się i postulował od Jarosława Kaczyńskiego, aby zdymisjonować Mateusza Morawieckiego, aby zamienić go na Mariusza Błaszczaka albo na Elżbietę Witek. Problem polegał w tym, że Jarosław Kaczyński nie znosi, nie toleruje, kiedy ktoś próbuje mu przede wszystkim meblować rząd, który ktoś próbuje mu ustawiać figury na jego szachownicy. To jest jedno. Po drugie, <laughs> ani Mariusz Błaszczak, ani Elżbieta Witek nie chcieli zostać tym premierem. To problem polega na tym, że w PiS wszyscy oczekują, że to, co się dzieje obecnie, że to zaraz się skończy jednym wielkim zawałem, czyli po prostu Polska, okaże się, że inflacja wystrzeli znowu po 1 stycznia, kiedy zostanie przywrócony VAT, że kryzys zacznie narastać. Nikt nie chce być twarzą tego kryzysu. Wśród współpracowników Jacka Kurskiego krąży w tej chwili informacja, że Jacek Kurski może wrócić do TVP jako człowiek, który będzie sprzątał, bo w tym scenariuszu Mateusz Morawiecki ma zostać po prostu uznanym winnym, no, krótko mówiąc, ogłoszonym niemalże sabotażystą wysłanym do rządu PiS przez Tuska. Takie słowa można uzyskać z ust bliskich ludzi Jacka Kurskiego.
Mateusz Morawiecki popełnia błąd za błędem. Ostatnio do wszystkich innych kompromitacji doszła jeszcze kwestia 30 milionów złotych, które obiecał, nie wiadomo, jak to mówią, cytując klasyka, czyli Jarosława Kaczyńskiego, bez żadnego trybu piłkarzom za wyjście z grupy. W sytuacji, kiedy w Polsce brakuje pieniędzy na leczenie dzieci, na ratowanie im życia i zdrowia psychicznego, kiedy się zamyka oddziały psychiatryczne, <laughs> Mateusz Morawiecki wychodzi i w takim kryzysie finansowym obiecuje ludziom najlepiej zarabiającym na świecie gigantyczną premię. No, stosunkowo, drodzy Państwo, za żenujący występ, ale to już nawet nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że mowa jest po prostu o dotowaniu ludzi, którzy naprawdę należą do najlepiej zarabiających ludzi na świecie i w ogóle nie wiadomo po co i w jakim trybie Morawiecki obiecuje im gigantyczne premie, jeszcze w zestawieniu, tak jak już wspomniałem, z żenującymi występami. Ale wróćmy do Jacka Kurskiego. Jacek Kurski liczy na to, że sobie trochę tej kasy przytuli. Oczywiście to nie jest tak, drodzy Państwo, że oni tam posiedzą. Jak to napisał mecenas Roman Giertych. Obecnie Glapiński nie jest już prezesem Narodowego Banku Polskiego, został bowiem niezgodnie z konstytucją wybrany na trzecią kadencję. Limit kadencji wskazany jest na dwie kadencje w zarządzie. Zanim został prezesem NBP-u, Adam Glapiński wszedł jako członek zarządu do zarządu kierowanego przez Marka Belkę. Osobiście, obserwując Marka Belkę od ponad 20 lat w polityce, uważam, że był to celowy zabieg przez profesora Marka Belkę zrobiony właśnie Glapińskiemu, aby uniemożliwić mu przedłużenie kadencji na tym stanowisku. Na co Glapiński się nie zorientował i przyjął tą ofertę wdrażania go w obowiązki przyszłego prezesa NBP-u. A ponieważ Glapiński tym prezesem de facto nie jest, to wszystkie jego nominacje po prostu są nieważne. Roman Giertych sugeruje, że Jacek Kurski będzie musiał nawet oddać być może zarobione, otrzymane, bo trudno powiedzieć, żeby on coś zarabiał, drodzy Państwo, w tym Banku Światowym. No Jacek Kurski, gdyby posiadał taką ekskluzywną wiedzę z finansów globalnych, nie musiałby pracować, drodzy Państwo, w fuchach przyznawanych politykom. W każdym razie sytuacja jest obecnie następująca. Jacek Kurski ucieka z Polski. Główny propagandzista. Człowiek, który już w tej chwili To jest już prawomocny werdykt. Sąd Najwyższy odrzucił kasację TVP. Według słów profesora Wojciecha Sadurskiego prowadził goebbelsowskie media. Tak naprawdę to po prostu to jest naprawdę taka dosyć wstrzemięźliwa ocena profesora Sadurskiego, bo Jacek Kurski doprowadził do tego, że to no, naprawdę TVP stała się synonimem dystrybucji hejtu, synonimem kremlowskiej telewizji, telewizji, która publikuje na przykład ukradzione przez bezpiekę materiały z telefonu Krzysztofa Brejzy. Potem te materiały się okazują być zmanipulowane, sfałszowane. Puszcza te materiały Samuel Pereira, szef TVP Info, zapowiada, że jest gotów stawić się w sądzie i bronić swoich racji, swoich publikacji, ale kiedy Krzysztof Brejza kieruje przeciwko niemu pozew, to Samuel Pereira chowa się w wannie i wysyła syna do komornika, który próbuje ów pozew doręczyć, że nie ma go w domu. To jest taki symbolika tego, do czego tam doszło. Po prostu publikują kłamstwa, chowają się przed sądami. Coś, drodzy Państwo, niewiarygodnego. To wszystko jest dziełem Jacka Kurskiego. Człowieka, który no, jest, tak jak to powiedziała Anne Applebaum, z człowiekiem, który zmienił państwowe media w ekstremistyczną gadzinówkę. W coś, co w sądach, na które PiS próbuje wywierać gigantyczne naciski, ostaje się nazwa goebbelsowskie media. Goebbels, zbrodniarz wojenny. I okazuje się, drodzy Państwo, że ta, tak jak mówię, umiarkowana w ocenie, dlatego że mówimy o kraju demokratycznym, o kraju, w którym, tak jak się twierdzi Jarosław Kaczyński, nie dzieje się nic złego. Tymczasem okazuje się, że główny propagandzista kraju no, robi to, co robi, drodzy Państwo. On też, propaganda była tylko i wyłącznie jedną z funkcji Jacka Kurskiego. On również dokonywał przepompowywania pieniędzy. To przypomnę, to są 2 miliardy do ogromnych dochodów TVP. Z reklam doszły 2 miliardy rocznie od 2020 roku. Te 2 miliardy to jest po prostu rozdysponowywane na gigantyczne pensje, po kilkadziesiąt tysięcy złotych dla ludzi, którzy szmacą się przed TV, przed widzami, którzy powtarzają kłamstwa, którzy, no, powiem tak, no, udają dziennikarzy, a są tak naprawdę no, twarzami dyktatury w budowie. Szanowni Państwo, to, że Jacek Kurski jest takim szczurem, który decyduje się uciekać, jest człowiekiem, który twierdzi Jarosławowi Kaczyńskiemu, że Mateusz Morawiecki jest na tyle skompromitowany, że nie da rady wygrać żadnych wyborów, jest najlepszym dowodem na to, że ta władza, ta zła władza, najgorsza władza w Polsce po 1989 roku, a być może nawet jedna z najgorszych władz w historii, dlatego że oni zadłużyli Polskę na znacznie większe pieniądze, drodzy Państwo, niż Gierek. Gierek zadłużył Polskę na około 24 miliardy dolarów. To, drodzy Państwo, ta władza zadłużyła Polskę na prawie pół biliona dolarów. To jest kilka razy więcej niż Gierek. A jak wyglądała Polska po tych długach Gierkach, no Państwo sami wiecie. Szanowni Państwo, Kurski, jeden z pierwszych głównych szczurów uciekających z tego okrętu. Anne Applebaum, laureatka nagrody Pulitzera, bardzo mocno uderzyła w niego. Czy wystarczy, żeby zablokować tą ucieczkę tego szczura? Miejmy nadzieję. Wtedy to będzie jeszcze bardziej upokarzające i będzie tak, jak to powiedział mecenas Roman Giertych, że cnotę już straci Kurski, a rubla w tym wypadku wypłaconego w dolarach nie zarobi. Jeżeli Wam się podobał ten materiał, to proszę o subskrypcję kanału i udostępnianie go jak najszerzej. A Państwu polecam najnowszy numer Historii bez cenzury. To jest magazyn, którego jestem wydawcą i jednym z autorów. W tym numerze Atomowy Putin. Mój materiał napisany specjalnie dla Państwa. Kiedy Rosjanie sięgali po broń nuklearną. Redaktorem naczelnym tego magazynu jest mój brat Aleksander Piński i zapraszam Państwa na jego kanał na YouTube poświęcony historii, ekonomii i naukom społecznych. Naprawdę warto. A Państwa też zapraszam na Wieści 24, portal, na którym między innymi liczymy, prowadzimy listę największych afer pisowskich. Jest już ich ponad 830 od 2015 roku. Zapraszam i do zobaczenia.